Moi drodzy, jeszcze jeden dynamiczny numerek z charakterystycznym uderzeniem klasa. John Elan, Where's Your Head At? Właśnie w jego remiksie.
Don't let the wall cave in on you. We can live on, live on without you. You get what you give, that much is true. You turn the world away from you.
Kosmiczna inwazja mocy. Energy Mix 14.
To może, drodzy, powolutku przypomnę wam kilka ważnych imprez, które odbędą się w klubie Energy 2000. I tak zaczynając od 28 listopada, to będzie piątek. Zapraszamy na niesamowitą imprezę J-Planet Entertainment Promo Night. Zagrają dla was największe gwiazdy tej wytwórni M-Brother, Forseka oraz Disco Superstar, czyli ja i Max Fahrenheit. Impreza promująca specjalną edycję Energy Mix Zima 2009. Dla każdego na wejściu w prezencie od klubu Energy Mix 14. A do tego Multilaser Show, pokazy pirotechniki oraz prawdziwa inwazja energicznych gadżetów. Koszulki, smycze oraz płyty DVD z najlepszymi teledyskami z naszego klubu. 28 listopad, piątek. Zapamiętać, zanotować. Obecność obowiązkowa.
Don't let the wall cave in on you.
J-Planet Entertainment Promo Night.
Without you. You get what you give, that much is true. You turn the world away from you.
Dzień później, kochani, 29 listopada. Andrzejki w stylu retro. To ostatnia impreza przed czterotygodniową adwentową przerwą. Mnóstwo atrakcji, konkursów i niespodzianek. Rozdamy wam nasze firmowe koszulki i smyczki oraz płyty z DVD, też z najlepszymi teledyskami z naszego klubu. Uwaga! Na wejściu dla każdego upominkowy zestaw firmowy Energy Drink oraz Energy Mix.
<laughs>